Luka Marseilla oceniony na 68 to ponoć jedna z najlepszych kart, jakie można ewoluować w FC26, bo dzięki trzem ewolucjom za łączną kwotę 75 tysięcy monet Niemiec rozwija się do 86 overalla, ma 93 tempa, 87 strzałów i 88 driblingu, a przy tym 4 gwiazdki sztuczek, 5 słabszej nogi, złote finezje, srebrne driveny oraz game changera, technikę czy szybkość. Karta wygląda przepotężnie, ale sprawdziłem ją i faktycznie jest warta swojej ceny. Największy minus Niemca to fizyczność, bo mając 67 siły, zwłaszcza po łatce łatwo go przestawić w pojedynku bark-bark, ale jeśli tylko urwiemy się przeciwnikom, co nie jest zbyt trudne, ten gość jest bezlitosny, a jego finezje faktycznie stoją na najwyższym poziomie. O tak samo jak zresztą dribbling, w ramach którego najniżej oceniona umiejętność wynosi 87. Nie można narzekać także na podania i zresztą Niemiec grać może również jako SPO czy lewy skrzydłowy, co jest kolejnym plusem, więc jako ikona kosztowałby pewnie z minimum milion monet, ale jest niestety ten minus, że to wciąż no-name z drugiej Bundesligi, którego trudno wrzucić do składu. No mimo wszystko sama ewolucja palce lizać.